Jeżeli chcesz rozpocząć przygodę z karpiarstwem i spojrzysz na karpiarza, może Cię przerazić ilość sprzętu. Ale prawda jest taka, że żeby zacząć skutecznie łowić, potrzebujesz naprawdę kilku podstawowych rzeczy. Po pierwsze wędki. Dwie sztuki, najlepiej o długości trzy przecinek sześćdziesiąt metra i krzywej ugięcia dwa siedemdziesiąt pięć lub trzy funta. Wcale nie muszą być drogie. Ważne, żeby były mocne. Do tego kołowrotki z wolnym biegiem, solidne, z dobrym hamulcem, ale bez zbędnych bajerów. Na początek nie muszą być super drogie. Kiedy już będziesz dokładnie wiedział, czego potrzebujesz, kupisz sobie jakieś topowe. Kolejna rzecz to zestaw końcowy. Ciężarek przelotowy, przypon z plecionki i haczyk w rozmiarze cztery do sześciu oraz oczywiście żyłka lub plecionka. Plus kulka proteinowa i to naprawdę wystarczy. Do obsługi ryby obowiązkowo mata karpiowa i duży podbierak. To nie jest opcjonalne, tylko absolutny standard, żeby rybę bezpiecznie odhaczyć i wypuścić. Na stanowisku przyda się też rodpod lub dwie solidne podpórki oraz sygnalizatory brań. Mogą być najprostsze, byle działały. A cała reszta? Namioty, łóżka, wózki to są dodatki, które kupisz z czasem, jeśli uznasz, że ci ich potrzeba. Jeśli chcesz zacząć karpiowanie bez przepłacania, zbuduj solidną bazę z podstawowych elementów, a resztę dokupisz później.